Wiersz powstał 7 października, 3 dni temu, kiedy jeszcze nie znaliśmy wyników wyborów. Yuhma, chcę Państwu powiedzieć dziś w nocy, Yuhma tym wierszem dodał mi sił. Zaproponował tytuł Dęby, więc niech tak będzie. Wyklęci, słabi, odrzuceni. Ciągle walczymy ze złym losem, choć stanowimy sól tej ziemi. Jej krwią jesteśmy i jej głosem. Jesteśmy stąd, z krainy tej. I tutaj swoje mamy gniazda. Nic to, że czasy nocy złej, ciemna nad nami gwiazda. Wyklęci, gorsi, odrzuceni, krzyczymy z bólu aż do nieba. A mamy siebie na tej ziemi. Nic więcej nam nie trzeba. Jesteśmy stąd, z krainy, gdzie ktoś solidarność głosił szczerze. Więc przyjdzie znowu taki dzień, ze snu obudzą się rycerze. Zdamy się nieraz jako liście, burzą i wiatrem zastrachani, lecz mocno w ziemię tę wrośliśmy, wrośliśmy korzeniami. Jesteśmy stąd, z krainy tej czerpiemy wszystkie soki swoje. Tu w każdą noc i w każdy dzień poją nas rzeki, studnie, zdroje. My nie milczymy, my rośniemy, zmieniamy w siłę gorzki gniew i płynie w żyłach moc tej ziemi, jak sok w konarach starych drzew. Mocni, potężni, wkorzenieni, trwając wzrastamy w wielkiej sile. Ruszymy z posad bryłę ziemi. Ruszymy ziemi bryłę. Dziękuję.